Witam Was serdecznie. Dzisiaj zabiorę Was na wywiad z bardzo znakomitym gościem, z moim wieloletnim szefem, panem profesorem Adamem Dzikim.
Witam Państwa, cześć Agnieszko.
<laughs> Witam. Czy pan profesor wie, ile lat jest pan moim szefem?
No, patrząc po Twoim wyglądzie, myślę, że może rok.
Właśnie, a to jest 25 i cały czas mam 25 lat.
No to nieźle, nieźle.
<laughs> Tak, no szefa przedstawiać chyba wielu pacjentom nie muszę, bo jest bardzo znanym i uznanym chirurgiem i w Polsce, i za granicą. I zacznę może od tego, że chciałam Pana zapytać o to, jak Pan widzi to, czy w najbliższej przyszłości na przykład spadnie nam ilość wyłanianych stomii, czy nie będziemy tych stomii wyłaniać, no bo wszystko idzie do przodu i tak jak przygotowywałam się do tego wywiadu, to pamiętam, kiedy byłam młodą pielęgniarką stomijną, czytałam taki wywiad z jeszcze młodszą pielęgniarką stomijną, kiedy wchodziły staplery do użycia w chirurgii, to też ktoś Panu zadał takie pytanie i sama byłam ciekawa, co powie nasz szef.
Jeszcze młodszą. No to powiem tak, ja myślę, że niestety ta ilość stomii wykonywanych zostanie na podobnym poziomie. Trudno powiedzieć, czy będzie się zwiększała. Myślę, że raczej tendencja może być w tą stronę, że będzie się zwiększała, dlatego że jak wszyscy widzicie, zwiększa się liczba chorych na nieswoiste przewlekłe zapalenia jelit.
Mhm.
I niestety ta grupa chorych w niektórych przypadkach niestety wymaga wykonania czasowej bądź niestety czasami trwałej stomii. Jeśli chodzi o stomie wykonywane w przypadku chorób nowotworowych, to myślę, że technika chirurgiczna poszła już na tyle do przodu, że jesteśmy, mówiąc w cudzysłowie, pod ścianą i nie bardzo już jest co nowego do wymyślenia. Zespolenia są wykonywane tuż przy zwieraczach, w związku z tym istnieje pewna grupa chorych, którzy mają nowotwór umieszczony na poziomie zwieraczy. Wtedy dla doszczętności onkologicznej trzeba te zwieracze wyciąć i wtedy oczywiście możliwości wykonania stomii nie ma.
Mhm.
Oczywiście na świecie były próby wykonywania odbytu umieszczonego w kroczu, otoczonego sztucznym zwieraczem, ale to jest właściwie wykonywane na zasadzie, no muszę powiedzieć, takich case'ów. Opisano 9 przypadków kilka lat temu we Włoszech i na bieżąco tego się nie wykonuje, dlatego że nawet zastosowanie sztucznego zwieracza u osób, które nie trzymają stolca, to również ten sukces jest w około 50%. A główną przyczyną niestety braku jest niestety infekcja w tej okolicy.
Mhm.
Która dotyczy niestety prawie 50% chorych, a o infekcję w tej okolicy, jeśli jest jelito, niestety nie jest niezbyt trudno.
No tak, no bo tam przechodzą masy kałowe, które są pełne bakterii, które są normalną rzeczą i niestety takie to miejsce, ale też odniosę się do tego, bo już Pan powiedział, że jest coraz więcej osób chorych na choroby zapalne jelit. To chyba taki znak czasów jest nasz, bo jak ja pamiętam, zaczynałam pracę w poradni stomijnej, to w sumie większość pacjentów stomijnych to były osoby chore na choroby nowotworowe, a w tej chwili, przynajmniej w naszej klinice, leczy się bardzo dużo osób z chorobami zapalnymi. I chyba to będą osoby takie predysponowane do wyłonienia stomii częściej. Na szczęście w wyniku różnych metod dostępnych leczenia tych chorób, te stomie są często czasowe. To też jest taki plus. No ja jako pielęgniarka stomijna mogę powiedzieć, że to dobrze, że są <laughs> pacjenci stomijni, bo mam pracę.
No, ale ja też może włączę się do tego. Ja pamiętam jako młody chirurg, to jeśli chodzi o operację chorych z powodu Crohna, to było na zasadzie rzeczywiście rzadkiego przypadku, może w roku się zdarzało to raz czy dwa. No teraz przyznam, że nie ma tygodnia, gdzie nie operowalibyśmy kilku chorych z powodu choroby Crohna.
Tak. Mhm.
I to w ciągu tygodnia kilkoro, a kiedyś było jedna, dwie osoby w ciągu roku, więc naprawdę częstość zachorowania na Crohna, zwłaszcza na Crohna, myślę, że zdecydowanie się zwiększa.
Tak.
Myślę, nie tak szybko jak wzrost zachorowalności na wrzodziejące zapalenie jelita grubego. A co najgorsze, co dotyczy to coraz częściej młodych osób.
A no właśnie, młodych osób, takich nastoletnich nawet
Bardzo młodych. Tak, tak.
osób. No dobrze, to cóż, może przejdźmy do meritum, bo chciałabym z panem profesorem porozmawiać na temat nowoczesnej, przynajmniej dla mnie nowoczesnej metody, którą się wprowadza, czy wprowadzona jest, nie wiem, do leczenia chorych na chorobę Crohna z licznymi przetokami. Mam na myśli tutaj na leczenie komórkami macierzystymi. Czy może nam pan przybliżyć ten temat?
Leczenie komórek za pomocą komórek macierzystych to rzeczywiście metoda stosowana od niedawno również na całym świecie. I trudno nawet powiedzieć na całym świecie. W krajach, które są dobrze rozwinięte, które mają znaczne zasoby finansowe na ochronę zdrowia, gdzie ten sposób leczenia jest refinansowany przez firmy ubezpieczeniowe.
Mhm.
W Polsce niestety To leczenie nie jest finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, natomiast szczęśliwie niedługo będziemy brali udział w badaniach klinicznych dotyczących leczenia przetok okołoodbytniczych u chorych z chorobami Crohna za pomocą komórek macierzystych, jak również jedna z firm zobowiązała się nieodpłatnie przekazać dla dwojga chorych komórki macierzyste, które będziemy mogli u nich zastosować.
Mhm.
Trzeba powiedzieć, że to jest niebagatelny koszt, bo ten koszt wynosi ponad chyba 10 tysięcy euro
Wow.
dla jednego chorego, w związku z tym mało kto mógłby sobie na to pozwolić. Zatem rzeczywiście powinno to być finansowane. Tylko też muszę powiedzieć jedną rzecz. Nie powinno to być leczenie stosowane w cudzysłowie w każdej wsi. To powinno być stosowane w ośrodkach, które mają duże doświadczenie w leczeniu przetok w chorobie Leśniowskiego-Crohna, jak również nawet w tym ośrodku jednak kluczem do sukcesu jest dobór chorych.
Mhm.
I z przykrością muszę powiedzieć, że niestety nie wszyscy chorzy będą kwalifikowali się do tego typu leczenia, bo jednym z kluczowych elementów tego leczenia to jest zamknięcie, zresztą to jest leczenie dwuetapowe, które najpierw polega na tym, aby nacisk zapalny minął i tak dalej, i tak dalej, ale mniejsza z tym. Ale wracając do głównego punktu, chodzi o zamknięcie otworu wewnętrznego w kanale odbytu. Jeżeli u chorego dochodzi do znacznego zwężenia na skutek stanu zapalnego, zbliznowacenia i część osób rzeczywiście ma ten odbyt taki, że można prowadzić tylko opuszką palca, to ta grupa chorych niestety nie będzie mogła mieć zastosowanej tej metody.
Mhm.
W związku z tym na pewno to jest wielka nadzieja dla chorych, ale jest mi przykro, nie dla wszystkich.
Nie dla wszystkich, to prawda. Czy może Pan powiedzieć coś więcej, na przykład skąd pozyskiwane będą takie komórki, czy jest jakiś bank komórek, czy...
Tak, takie komórki my będziemy pozyskiwali przez firmę Takeda i one będą produkowane w Hiszpanii.
Mhm.
Natomiast żywotność ich wynosi około 36 godzin. W związku z tym to wymaga rzeczywiście bardzo dużej takiej zgrania logistycznego, dlatego że chory musi być w szpitalu.
Wow. Mhm.
Czasami być może trzeba będzie mu ten zabieg przeprowadzić w godzinach popołudniowych. Musi być znany po prostu godzina wylotu samolotu, przylotu, odpowiedni transport z lotniska do ośrodka, który będzie leczył.
Tak.
W każdym bądź razie stąd między innymi te wysokie koszty tego wszystkiego.
A jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądał przybliżony przynajmniej sposób rekonwalescencji, jak długo pacjent będzie musiał czekać na wynik, jak to mniej więcej może wyglądać?
Agnieszko, doświadczenie na świecie nie jest niestety duże w zastosowaniu komórek macierzystych, więc trudno powiedzieć, ale myślę, że to jest kwestia 2, 3, 4 tygodni, kiedy jest szansa, aby te komórki spełniły swoją rolę.
Mhm.
Zresztą coraz więcej pokazuje się prac mówiących, że właściwie trzeba dać więcej czasu tym komórkom, nawet do kilku miesięcy, nawet do pół roku. Ich efekt jest na tyle pozytywny, który powoduje regenerację tych tkanek wokół i tak dalej, i tak dalej. Ale jak mówię, doświadczenia na dzisiaj z innych ośrodków, które operowały kilkunastu chorych, no może 20, jednak nie są na tyle duże, żebyśmy mogli powiedzieć, że takie są obserwacje i tego się można spodziewać.
Mhm, mhm. No tak, no bo to jak wszystkie takie nowe metody wymagają też określonego czasu, żeby i wielkości, ilości przeprowadzonych tego rodzaju zabiegów, żeby mieć jakieś większe doświadczenie i wyciągnąć daleko idące wnioski. W tej chwili możemy tylko powiedzieć, że pokładamy nadzieję w tej metodzie na skuteczność jaką? 80%, 100%, 50%, 60%.
Nie, ja myślę około 60%.
No to też jest gra warta świeczki.
To też jest sporo. Oczywiście.
Chyba wyczerpaliśmy ten temat. Mam jeszcze takie jedno pytanie, którego sobie tu nie zanotowałam, ale dostaję ostatnio takie pytania od moich pacjentów, naszych pacjentów, czy osoby chore na choroby zapalne jelit, jeżeli są w okresie remisji i dobrze się czują, czy mogą się zaszczepić szczepionką przeciw koronawirusa? Czy jak to Pan widzi?
Ja myślę, że to bardziej dokładnie na ten temat może odpowiedzieć immunolog, ewentualnie klinicysta chorób zakaźnych, ale logicznie rzecz ujmując, wydaje mi się, że osoby, które są w remisji, myślę, że powinny się zaszczepić, dlatego że jednak powikłania związane z zachorowaniem na COVID są tak groźne, że myślę, że nawet zaostrzenie choroby zapalnej jelit, które jesteśmy w stanie leczyć, no myślę w miarę skutecznie, no jednak nie jest tak groźne jak ewentualnie zachorowanie na COVID-a, więc myślę, że tak.
Mhm. Na COVID.
Ale tu nie jestem autorytetem w tym względzie i tu zastrzegam sobie możliwość, że ktoś powie, że opinia jest inna.
Myślę, że tutaj chyba nikt nie jest takim autorytetem na tej zasadzie, żeby dać stuprocentową jakąś wskazówkę, że ma być tylko w prawo albo w lewo, bo dla wszystkich jest to sytuacja nowa i wszyscy troszeczkę stąpamy po omacku, kierując się mądrością medyczną.
Odpowiedź. Tak. Tak.
Okej, no ja nie mam więcej pytań do pana profesora. Czy pan chce coś powiedzieć, może szczególnego zaapelować?
No, chcę powiedzieć wszystkim, że no, bardzo mamy dużo chorych, którzy się u nas leczyli.
<laughs>
Mam nadzieję, że mają o nas dobre zdanie i będzie nam zawsze miło, jak będziecie o nas dobrze mówili i nas wspominali, a my zawsze stoimy otworem, aby wszystkim chorym z chorobami zapalnymi jelit pomagać. A Agnieszka jest osobą, która jest naprawdę autorytetem, jeśli chodzi o stomię i muszę powiedzieć, że jak przychodzi chory do mnie z powikłaną stomią, to na dobrą sprawę ja mogę tylko zobaczyć, ale zwykle mówię, że osobą, która wie, co z tym na 100% zrobić, jest Agnieszka.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był dzisiaj pan profesor Adam Dziki.
Dziękuję. Do widzenia Państwu.
Dziękuję.